Cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, już tylko do jutra można dołączyć do grupy OnePass Premium w naprawdę promocyjnej cenie. Ja wiem, że niektórym ta cena wydaje się bardzo duża, ale gdy tą kwotę podzielimy przez 365 dni dostępu, robi nam się złoty 43 dziennie. Złoty 43 dziennie możesz zapłacić za to, że ktoś udostępni Ci 19-letnią wiedzę, <clears throat> że ktoś poda Ci schematy na tacy, różne wędki, różnego rodzaju metody na grę. Dodatkowo ten ktoś będzie Ci podawał w ciągu tego roku masę, masę przydatnych informacji. Dostaniesz co tydzień tajny mailing, w którym dowiesz się bardzo ciekawych rzeczy. Gwarantuję Ci, że dołączając do OnePass całkowicie zmienisz podejście do zakładów sportowych i zielone kupony naprawdę będą coraz częściej pojawiały się na Twoim koncie u bukmachera i to jest naprawdę świetna oferta. Każdy, kto przystąpił do tego OnePassa, gwarantuję Wam, że jest zadowolony, a będzie jeszcze bardziej zadowolony, bo szykuje kolejne petardy. Pokażę Wam, jak szukać wartościowych zakładów, nie jakieś tam lanie wody pod tytułem jakaś tam opisówka i tak dalej, tylko konkretnie jak szukać tak zwanych value betów. Powiem Wam też, jak możemy się pobawić skutecznie w tak zwanego late goala i naprawdę masę, masę różnych ciekawych tematów mam jeszcze dla Was. Bardzo się cieszę, że bardzo duża grupa ludzi już, która otrzymała moje wędki i schematy, po prostu robi takie upgrade'y, ja już o tym mówiłem oczywiście, ale to powtarzam. Robią takie upgrade'y, że ktoś tam mi nawet ostatnio pisał, że trafia kupony z kursami 100, 200 i 300, także naprawdę szacun dla Was. Jesteście mega inteligentnymi jednostkami w większości zdecydowanej i bardzo się z tego cieszę. Słuchajcie, opcja promocyjna na OnePass jest do jutra <clears throat> z dedykacją, słuchajcie, dla wszystkich tych, którzy nie wierzą w nic. Pokazuję teraz ten kupon. Zobaczcie, kupon z STS-a zagrany za stawkę taką i taką. Zakładana wygrana taka i taka. Jak widzicie, od góry do dołu wszystkie mecze weszły. Jak już się zdążyliście zorientować, kupony o stawkach za 10 tysięcy wchodzą. Wystarczy odpowiednio układać te mecze, odpowiednio je dobierać. Ja Wam naprawdę z czasem nie chcę się, że tak powiem, wystrzelać ze wszystkim na już. Ja gwarantuję Wam, że przez ten rok będziecie zadowoleni, będziecie tą wiedzę dostawali regularnie i naprawdę będziecie zarabiali dużo kasy. Ja w tej chwili, słuchajcie, mam taki dosyć ciekawy temat. Znowu wysłałem zapytanie do pana prawnika, mianowicie takie, jak legalnie grać u bukmacherów, których w Polsce nie ma.
Bo mam pewne schematy, które naprawdę wyśmienicie działają na przykład w Bet365 i zastanawiam się, ja już się nie zastanawiam, ja już skończyłem się zastanawiać, ja zadaję pytanie prawnikowi, więc do prawnika wysłałem pytanie, jak to mówi młodzież, jak ogarnąć w pełni legalnie grę u bukmachera Bet365, na przykład na terenie Niemiec. Sam jestem ciekaw, co ten prawnik wymyśli, a że coś wymyśli, to wiem na pewno, że zrobi to w sposób w 100% legalny. Nie wiem, być może tam trzeba mieć firmę, być może tam trzeba mieć jakiś meldunek, nie wiem, nie znam się na tym, jak to się mówią, zarobiony jestem, ale mam naprawdę w zanadrzu coś, co po prostu pozwoli nam wszystkim zarobić. Już widzieliście po pierwszych typach, które podałem w ten weekend, co się stało. Zdemolowaliśmy bukmachera, ale o tym zrobię oddzielny odcinek. Słuchajcie, także serdecznie Was zapraszam. Do jutra, do 12 października można dołączyć do grupy OnePass w naprawdę bardzo uczciwej ofercie. Gwarantuję Wam, że będziecie zadowoleni, że zupełnie inaczej spojrzycie na zakłady sportowe. Nie będziecie szli po niteczce tak jak chce bukmacher, nie będziecie patrzyli się w te strony, w które nie trzeba się patrzeć, zaczniecie kompletnie inaczej myśleć, to Wam gwarantuję, bo tak jak wielokrotnie powtarzam, bukmacher to jest pewnego rodzaju iluzja. On Wam podstawia pewnego rodzaju rzeczy, on Wam każe sprawdzać wiadomości sportowe, on Wam każe gapić się w tabelki, w head to head, w różne dziwne rzeczy on Wam każe się patrzeć, a tak naprawdę, żeby wygrywać, jak sami widzicie, nie trzeba nie wiadomo czego, wystarczy odrobina sprawdzonych schematów, odrobina wędek, odrobina szczęścia, bo to szczęście tak samo wiadomo musi być. I tyle, słuchajcie. Mówiąc o szczęściu, mam na myśli na przykład coś takiego, że nieraz jest jakiś mecz wybrany według schematu wędki, jakiś tam jeden na ileś spotkań nie wchodzi, bo na przykład nasza drużyna dostała czerwoną kartkę. No na to wpływu nie mamy, albo na nietrafiony karny też na to wpływu nie mamy. <clears throat> Więc wiecie, zapraszam serdecznie, bo naprawdę warto. Chcecie mieć wygrane kupony, chcecie dostać dawkę, naprawdę dużą dawkę wiedzy, chcecie inaczej podejść do tych zakładów, chcecie wreszcie przestać sponsorować te firmy bukmacherskie. Zapraszam serdecznie, zobaczycie, że warto. Na dniach rusza strona akademiagry.pl. Każdy tam po zalogowaniu dostanie ode mnie dostęp i będzie miał wszystko jak na tacy, podzielone na sekcje, będzie mógł sobie przechodzić tajny mailing, value bety, late goale, wszystkie informacje różne, różniste. Naprawdę będzie fajnie, będzie się działo. Akademia się rozrasta, ja się cieszę bardzo, że mi zaufaliście. Dziękuję Wam za te wszystkie miłe słowa, za te maile. Jak tylko znajdę chwilę, wrzucę je oczywiście też na stronę, żeby inni widzieli, że jesteście zadowoleni, że wygrywacie i że te wygrane nie są ściemą żadną, Bo wiecie, żyjemy w kraju, w którym tu nikt nikomu nie wierzy w nic i ja czasami mam takie wrażenie, że tutaj to wszystko działa na zasadzie u większości ludzi, oni tak myślą sobie, że to kto kogo pierwszy oszuka, że tak wygląda Polska. Na szczęście nie wszyscy tak podchodzą. Uwierzcie mi, że są też ludzie uczciwi, którzy się z wami chcą podzielić tą wiedzą. Tak jak wam mówiłem wielokrotnie, bukmacherka to jest moja pasja. Uważam, że już mam jakąś tam wiedzę, żeby ich ogrywać i chcę tą wiedzę wam przekazać. Także serdecznie zapraszam do grupy OnePass Premium. Do jutra w mega promocyjnej, naprawdę niskiej cenie wychodzi wam na rok czasu dostajecie dostęp, wychodzi wam złoty 43 za każdy dzień. Policzcie, ile teraz pieniędzy wtapiacie u bukmachera, a ja wam gwarantuję, że dzięki informacjom, które dostaniecie już na sam start, zmienicie podejście i zielone kupony, tak jak na ekranie mojego monitora, będą u was coraz częściej i będziecie mieli tak zwane fun i mega, mega radochę z ogrywania tak zwanego bukmachera wel dziada. Wszystkiego dobrego wam życzę, trzymajcie się, hej!